Vanessa była już po konkursie i wszystko było dobrze. Dostała oczywiście pierwsze miejsce. Mówi przecież najładniej z całej szkoły. Wiersze. No, może zaczynajmy. Hello, hello, znowu ja. I to, to jest kolejny odcinek ze Spanielkowego domu. No może zacznijmy. Wiecie co, może lećmy już na dół. No dobra. Hej mamo, hej mamo, hej mamo, hej mamo, y, hej ma... E? Mamo? Y, tak dziewczynki. Dlaczego do naszego samochodu jest, są przyczepione dwie przyczepy? Hm? Co? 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 Dziewczynki, chcę wam t- powiedzieć tylko jedno. Czy to coś wesołego? Mamuś, czy to, to coś wesołego? Może tak, może nie. Okaże się. E, co to ma znaczyć? No właśnie. Powiem wam, że przeprowadzamy się dzisiaj wieczorem. Co? Jak to? Nie możemy się przeprowadzić. Ten domek jest najlepszy. Och, przeprowadzamy się po prostu. To zwykła przeprowadzka. No dobrze, zabieramy potrzebne rzeczy. Lepiej się spakujmy. A czy ja mogę wziąć łóżeczko? Tak, ty, ty bierzesz właśnie swoje łóżeczko, bo ty mój, bo okazało się, że tam jest pięć, pięć łóżek tylko. No dobrze, nie będę coś miała swojego. O nie, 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 ty nie znosisz swojego łóżka, ja, ja je zniosę. Jest. Wkładam do przyczepy. Trzeba też krzesło. No i wszystkie potrzebne przedmioty. No dobrze, wy dziewczynki tutaj tam zapakujcie wszystko, a ja... A ja się zajmuję ważnymi rzeczami. No to ja muszę iść po mój... Po mojego laptopa. Ja biorę jedzenie. Ojej. Coś dużo go tutaj się nagromadziło. Ach. Jedzenie przyda się na drogę. Mhm. Biorę rzeczy stąd.
Pięć minut później. Okej, wszystkie rzeczy są wyłożone, teraz wkładamy. A, a, tylko dziewczynki, pamiętajcie, że wkładacie rzeczy do tego różowego, bo w tym brązowym, jasnym wy pojedziecie. Dobrze. No. Okej, no to wkładamy. E, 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 zostaw mojego laptopa. Hmm. Piciu. Zostań tu. O, już widzę spakowane. Nie, jeszcze mój laptop. I jeden słodki miś. Mój laptop pójdzie do przodu. No dobrze, to teraz możemy wziąć jeszcze tylko ten stolik. Ech. I możemy jechać. Dobra, to ja jedę tu z moim laptopem. No. No dobrze, to jedziemy. No jedziemy. Ale zostawiłyśmy łóżka reszty. One miały zostać skłonko. No dobrze, to jedziemy. Ja lubię nasze miasto, musimy jechać. Tak. Po trzydziestu minutach dojechały. No dobrze, tu się zatrzymujemy. To już koniec trasy. No dobrze, trzeba wszystko wypakować, ale to dopiero w domu. No dalej dziewczynki, wsiadajcie, wsiadajcie, wyzna- wysiadajcie znaczy. I wchodzimy do domu. Przynajmniej laptopa mam swojego. Naprawdę musimy? Tak. No dobrze dziewczynki, wchodzimy. Ja za chwilę wcisnę tutaj nasze... Za chwilkę wcisnę tutaj nasze rzeczy. Za chwilkę wyjdę, tylko pokażę wam, jak wejść do środka. No to wiecie już, jak wejść? Tak, wiemy.
Auć! Nie pchajcie się! Au! Ała! Zapomniałam laptopa. No dobrze, wpychamy więc wszystkie nasze rzeczy. Trzy, dwa, jeden. No dobrze, jest. Jest już. Och, te wszystkie dzieci małe. Mamo! Tak. Nie musimy. Musimy. Ech. Roz... Wysypujemy wszystko. Twoje łóżko wyjmujemy. A to schowamy do... To wyniesiemy do auta. Do tej przyczepy. No to my chyba powinnyśmy to wszystko wypakować. Mój laptop będzie schowany tutaj. No dobrze. To jakoś poustawiamy. Jest. Ej, no czy tylko ja będę pracować? No dobra, już ci pomagamy. Ej, łóżko wanilii idzie tutaj. Picie. Będzie w tym. Misia wyciągniemy słodkiego. Oj, ojej. No. Dobrze, gdzie jest to drugie picie? A tutaj. I łyżka. Wszystko idzie tutaj. No nie. To bez łyżki. Okej, no to... Gdzie idzie jedzenie? Powinno iść chyba na stół. Dobra, no to idziemy wziąć jedzenie. Słodkie misie. I jedno picie idzie tutaj. I to idą tu.
Dobra, zupka dla najmłodszej oczywiście. Miśki. No. Misiek i kostka. No dobrze. Ja odłożę te rzeczy. Och, i jeszcze zupka. Znaczy łyżka. Dobrze. Gitara i serduszko. Tylko one zostały. Idę na górę. Au. No dobra, wszystko już jest. Wróciłam. Mo- mogę już rozpakowywać. Ojej! Widzę, że wszystko uporządkowałyście. No dobrze, no to teraz dziewczynki. Chodźcie tutaj wszystkie. Dobrze. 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 Okej. To teraz wybierzcie sobie łóżka. To ja biorę to, a ja to. Ej, ja chciałam to. A nie, przecież ja mam swoje łóżko. Ale za to ja to chciałam. A, to w takim razie ja biorę to obok wanilii. A? A gdzie ja mam spać? Mówię, że są pięć, że jest pięć łóżek i że dlatego bierzemy łóżko wanilii. Tak, piąte jest u góry. I, y, poznasz to po materacu, że jest łóżkiem. Okej. Teraz to już naprawdę widzę łóżko. O, nie widzę. Nie widzę w ogóle sensu w tym, w tej przeprowadzce. Dlaczego się przeprowadzamy? Czy ktoś mi może to powiedzieć? Au, jeszcze z tego łóżka ciągle spadam. Co to za łóżko? Au. Co to za łóżko? <sighs> Chyba będę spać na głowie. Kolejna część niedługo.